Cześć, tu Darek, Exceltrener. Chcę Ci dzisiaj pokazać bardzo prosty trik, który pomoże Ci w pracy z formularzami. Otóż user formy czy formularze, kiedy się wyświetlają, działają w taki sposób, że dezaktywują jakby arkusz Excela, że kiedy wyświetla się formularz, nie możesz nic klikać w Excelu. A może być sytuacja, że chciałbyś dać możliwość użytkownikowi, aby coś sobie jeszcze ewentualnie przeklikał w, po komórkach, a jak aktywuje sobie formularz, to wtedy wpisał coś w formularzu. Pokażę Ci, o co mi chodzi, to będzie, wydaje mi się, prościej. Przejdę sobie do edytora Visual Basic i stworzę jakiś prosty formularz. Insert, user form, może się nazywać user form jeden, nie ma to znaczenia. Dam mu tylko jakiś prosty text box, żeby ewentualnie coś tutaj było. I to wszystko, co z nim zrobiłem, nic więcej. I teraz jak go uruchomię, to nie mogę nic tutaj klikać w komórki w Excelu, tylko mogę coś tam wpisać w formularzu ewentualnie. Jeżeli wywołam sobie uruchomienie takiego formularza procedurą, no bo raczej będę tworzył procedury, które będą uruchamiały mi te formularze, czy zdarzenia jakieś ewentualnie, niż z edytora, z poziomu edytora V B A klikam sobie ten trójkącik, to, to będzie tak samo. Stworzę sobie nową procedurę, nowy moduł wstawię, napiszę S A P, wywołaj formularz, no i odwołuję się do formularza user form jeden show. Pokaż go. Odpalam tą procedurę, no i jest to samo. Też nie mogę tutaj nigdzie kliknąć, mogę coś wpisać i to wszystko. Ale jeżeli ja do mojej procedury, czy do mojego polecenia show dopiszę sposób wyświetlania tego formularza, napiszę V B, V B modeless, modeless, ok, poprawiło się M na duże, czyli jest prawidłowo wpisane, i wywołam taki formularz, to mogę coś w nim wpisywać, mogę sobie przejść do komórki, na przykład coś skopiować, tu będzie coś wpisane, skopiuję kontrol C, tu sobie wkleję później i już zupełnie inaczej pracuje się z takim formularzem. Oczywiście, o ile dopuszczam taką możliwość, że użytkownik nie, że użytkownik ma prawo sobie tutaj gdzieś tam coś kliknąć, skopiować, wkleić czy dopisać. Mam nadzieję, że taka sztuczka prosta Ci pomoże. Pamiętaj, kiedy uruchamiasz sobie formularz, to dopisz tylko V B modeless i będziesz miał formularz, który nie będzie Ci dezaktywował całego arkusza.
To wszystko na dzisiaj, a jeżeli interesujesz się V B A i chciałbyś poszerzyć swoją wiedzę z tego tematu, zachęcam Cię do sprawdzenia mojego wideokursu Totalne V B A, w którym uczę od podstaw, w jaki sposób pracować z V B A w Excelu. Masz tutaj spis lekcji, informacje, co znajdziesz w tym kursie, także zachęcam. I tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.